I no nie tylko my zaczynamy dzisiaj ten dzień po 5 rano. Ludzie pracujący w Polsce tak właśnie najczęściej zaczynają swoją ciężką robotę od rana, ale ten dzień jest też dniem rozmowy na temat tego, czy ta robota będzie miała jeszcze sens. Bo rozmawialiśmy głównie o cenach gazu, bo wiecie Państwo, co to oznacza czy co to może oznaczać dla takiego zakładu, takiej piekarni jak ta w Kościanie. No bo kiedy rozmawialiśmy o rachunkach, ale też nie tylko o gazie i o drożyźnie, no bo tutaj trzeba mieć świadomość, że nie wiem, no mąka, czyli absolutnie podstawowy surowiec, no to jest prawie 100% drożej niż w sierpniu w tej chwili. Pan Robert uświadomił mi, że w sierpniu płacił 1200 zł za tonę, a teraz płaci ponad 2000 zł za tonę. Gaz na razie to jest mniej więcej 300% więcej. Ale tak w złotówkach to oznacza no, rzeczywiście absolutny dramat. Tu pracuje 13 osób w tej piekarni. To jest no, średni zakład, nieduży, kiedyś piekarnia osiedlowa, ale z ambicjami, realizujący też zlecenia na zewnątrz. Te 13 osób ma tutaj pracę, ale po tej podwyżce cen gazu ta kalkulacja przestaje się spinać. Ja wiem, że z punktu widzenia rządzących, statystyki, programy, hasła, to wszystko można jakoś ładnie w słowa ubrać, ale rzeczywistość jest wyjątkowo ponura z punktu widzenia tych, którzy naprawdę tutaj ciężko pracują, bo mówimy nie tylko o przedsiębiorcach, ale też o ludziach, którzy mają w tego typu zakładach miejsce pracy. Albo chleb będzie droższy, albo ludzie musieliby stracić pracę. Mój dzisiejszy gospodarz powiedział, że nie wyobraża sobie, żeby ktoś miał stracić pracę. I bardzo nie chciałby, żeby chleb przestał być dostępny na przykład dla najbiedniejszych. Sam pomaga innym, jest też zaangażowany w takie działania charytatywne, ale no dzisiaj ta rozmowa była smutna, bo rzeczywiście pod znakiem zapytania stoi przyszłość tego typu przedsięwzięć. Jeśli za gaz tu w tej piekarni płacono miesięcznie 5000 złotych, a teraz pan Robert pokazał mi rachunek na 20 tysięcy, no to i to jest właściwie początek, plus niestabilność, inflacja, ta niepewność związana też z Polskim Ładem, to wszystko powoduje, że sytuacja staje się rzeczywiście poważna, ciężka. Ja będę Jeździł, spotykał się z ludźmi, no, z tymi ludźmi, którzy ciężko pracują. To są drobni przedsiębiorcy, ale też pracownicy, sprzedawcy w całej Polsce i wydaje mi się, że z ich punktu widzenia ta sytuacja wygląda trochę inaczej niż w oficjalnych przekazach, w oficjalnej propagandzie. Mam nadzieję, że dzięki tym moim wizytom też więcej dotrze do głów tych wszystkich, którzy decydują o tym, co się dzisiaj w Polsce dzieje. Macie Państwo jakieś pytania?
Jeżeli można, dzień dobry, Rafał Pogrzebny z Polskiej Agencji Prasowej.
To tam do mikrofonu poprosimy, bo nic się nie nagra bez pytań.
Ja chciałem zapytać, jaka jest recepta na ten stan rzeczy?
Rozmawialiśmy dzisiaj także z właścicielem piekarni, ale ja też rozmawiam od wielu dni z ekspertami i staramy się odcyfrować tę zagadkę, co takiego się dzieje, że w Polsce te podwyżki cen gazu są no, właściwie największe w Europie, że cena rynkowa gazu w Polsce jest wyższa niż w Niemczech w tej chwili. My wszystko jesteśmy w stanie zrozumieć i ludzie też by zrozumieli, ale tutaj jest zbyt dużo takich dość ponurych tajemnic. No, jeśli polski przedsiębiorca, polska piekarnia ma płacić o 500, 600, 700% więcej, nie 70, nie 7, tylko 500 czy 700% więcej za gaz, to właściwie nikt tego nie rozumie. Więc ja przede wszystkim apeluję do rządzących i do odpowiedzialnych za politykę gazową, w tym PGNiG, o uczciwą informację, co takiego się stało, że trzeba dzisiaj dla PGNiG gwarantować 60 miliardów złotych, a mimo to te podwyżki są nadal tak druzgocące dla ludzi. No bo zapomnijmy o tym podarunku od pana Sasina, te 25% od tych podwyżek po kilkaset procent. A więc pierw zabrać bardzo dużo, później obniżyć minimalnie i to na miesiąc. No w ogóle to są jakieś pomysły, które tylko ludzi wkurzają i upokarzają. Musielibyśmy mieć w związku z tym wiedzę, co tak naprawdę jest źródłem, co jest przyczyną tego, że mamy do czynienia z tak potężnym krachem z punktu widzenia ludzi. Jest już no, sporo informacji dotyczących błędnej polityki gazowej. Ja wiem, że oczywiście w telewizji rządowej będą pisali znowu te swoje słynne paski, podatek Tuska i że ja chociaż, jak Państwo wiecie, od 7 lat nie jestem premierem, według rządu też za to odpowiadam, ale zostawmy te ich ponure zabawy i ponurą propagandę. To, co jest istotą problemu, to ujawnienie całej prawdy o tym, co robi PGNiG z tymi pieniędzmi. Czy jest prawdą to, że zagrali niczym w kasynie, że obstawiali tak naprawdę, no, grali na rynkach finansowych i stracili na tym miliardy złotych. Czy za to musimy zapłacić? Czy być może polityka No choćby ostatnia fuzja Orlenu i Lotosu i polityka czy zamierzenia wobec PGNiG. Czy być może to jest związane też z gigantycznymi kosztami, których źródła też do końca nie rozumiemy. Więc dzisiaj przydałaby się też uczciwa informacja dla wszystkich Polaków, dla piekarza z Kościana i dla jego pracowników, ale i dla całej opinii publicznej. Co się dzieje z tymi pieniędzmi? Dlaczego zła polityka ma być finansowana z kieszeni tych, którzy najciężej pracują i wcale nie najwięcej zarabiają? Także na początek uczciwa informacja, co się stało i jednak ochrona, nie tylko dla, mam nadzieję, że to się stanie, dla instytucji użyteczności publicznej, ale także dla rodzinnych, drobnych i średnich przedsiębiorstw jako absolutne minimum. Znaczy takiej podwyżki, jaką nam zafundowała władza, po prostu polska gospodarka, szczególnie ta oparta na małych rodzinnych przedsiębiorstwach, które potrzebują dużo gazu, no to jest piekarnia, to będzie pizzeria, to będzie myjnia samochodów, po prostu będzie bardzo trudno w ogóle przeżyć.
Jeszcze jedno pytanie mamy, bardzo proszę.
Dzień dobry, panie przewodniczący, Bartłomiej Pomianowski, Telewizja Poznań. Pan powiedział przed chwilą właśnie, żeby pomóc, no ale właśnie jak pomóc, no bo będą rachunki 20 tysięcy, przed chwilą słyszeliśmy, ten rachunek będzie do zapłacenia. Czy można to jakoś wstrzymać? Czy jest jakaś recepta, panaceum na to wszystko?
No kiedy bardzo twardo zażądaliśmy, żeby uratować mieszkańców w tych blokach mieszkalnych, w tych mieszkaniach, które są w zasobach spółdzielni, tam gdzie naliczano im też po 500, po 800% wzrostu podwyżki, no to udało się jakoś rząd zatrzymać i zaczęli no, z opóźnieniem, ale naprawiać ten błąd. Ja stwierdzam jednoznacznie, nałożenie kilkusetprocentowej podwyżki gazu dla polskich firm, szczególnie tych małych, rodzinnych, jest zabójcze. I to jest błąd, z którego też trzeba się wycofać. Albo znaleźć środki. Jeśli właśnie kilka dni temu Sejm podjął decyzję, że ponad 60 miliardów no, w różnej postaci ma trafić do PGNiG, no to przecież nie chodzi o to, żeby jakieś firmy państwowe wielkie czy administracja dostała te pieniądze, tylko żeby maksymalnie dużo środków przeznaczyć na ochronę tych, którzy mogą nie przetrwać takiej podwyżki gazu. No trzeba przestawić też priorytety i wiadomo, ile dzisiaj tych pieniędzy, ile tej kasy, wodospady, rzeki pieniędzy płyną do administracji państwowej i na utrzymanie władzy. To też jakby warto tutaj podjąć bardzo zdecydowane kroki. Nie ma żadnego powodu, a przecież dokładnie tak dzisiaj w Polsce się stało, żeby kilkaset procent więcej płaciła za gaz piekarnia w Kościanie i dosłownie tego samego dnia kilkaset procent więcej pieniędzy szło na utrzymanie kancelarii premiera. Znaczy to jest, i tu to już mówimy o poważnych pieniądzach, nie tylko o symbolice. Nie będę mówił, nie będę powtarzał sloganów sprzed lat, pisowskich sloganów, pieniądze się znajdą, wystarczy nie kraść, ale czasami to się ciśnie na usta, że po raz pierwszy te słowa brzmiałyby naprawdę, naprawdę tak serio i z uzasadnieniem. Dziękuję.
Jeszcze gospodarz chciałby chwilę.
Panie Robercie, proszę. Już trochę powiedziałem o pana sytuacji.
Tak jest. Ja w sumie chciałbym naprawdę serdecznie podziękować za to, że pan premier zainteresował się tą ciężką sytuacją na rynku właśnie małych i średnich firm, które naprawdę borykają się z bardzo poważnym problemem na dzień dzisiejszy. Także w imieniu kościańskich firm i nie tylko, i wszystkich w całej Polsce, małych, takich rodzinnych, tutaj naprawdę chciałbym bardzo podziękować za,
Jeszcze nie ma za co, nie? Bo to jest bardzo...
jeszcze nie ma za co, ale chociaż za zainteresowanie się tym naszym problemem ogólnopolskim, można powiedzieć. Także właśnie porozmawialiśmy na temat właśnie tych dzisiejszych kosztów tak, naszych tutaj związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej i my nie chcemy zwalniać pracowników, bo to nie w tym rzecz. Nie chcemy też zawyżać cen naszych produktów, ale <clears throat> dążymy do tego, żeby każdego Polaka było na ten powszedni chlebek stać i żeby nikt z głodu nie cierpiał przez jakieś po prostu nietrafione decyzje, na których my cierpimy po prostu, tak? Także bardzo dziękuję.
Dzięki jeszcze raz. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że coś tam dociśniemy i przynajmniej trochę odwojujemy.
Do zobaczenia. I będzie dobrze. Tak jest. Mamy taką nadzieję i liczymy. <laughs> Także.
Dzięki. Dobrego dnia. Trzymajcie się.
No.